Witam serdecznie. Z tej strony Paulina Mazurek-Art i Margaret My Craft Time. Na moim biurku jest kolekcja Breeze of Dreams, kolekcja pełna zieleni, odcieni troszeczkę różu. Ja na tej kolekcji będę dzisiaj pracować, a przyświecać nam będą hasła Margaretki, patyk, cytat i spękania. Wykonam dzisiaj blejtram w rozmiarów 18 na 24, na którym między innymi będą spękania. Do projektu użyłam stron z tej kolekcji. Wycięłam tutaj już przygotowałam sobie już koło, które właśnie miało spękania i drugie w odcieniach zieleni. Ponieważ chcę, żeby projekt był w kolorach zielono-żółtych, takich już wiosennych. Mam tutaj koła, które są margaretkowymi shakerami. Ja je wykorzystam troszkę w inny sposób. Dwa z nich dostały już spękania, a więc najpierw nałożyłam pastę pękającą, crackle paste, a następnie akwarelami je pobarwiłam. W projekcie będę wykorzystywać tekturkowego motyla, który również na swoich skrzydłach dostał spękania, dostał pastę, ale również i akwarelowe kolory. Są tutaj też mgiełki. Jak widzicie, motyl w kolorach żółto-zielonych. Chciałabym, żeby ten projekt był wiosenny i ciepły. Mamy cytat, rozwiń skrzydła, adekwatny do naszego motyla. Tekturka, którą użyłam, to jest ten piękny motyl przestrzenny. Numer tekturki to jest TBN 0135 oraz tekturka shakera. Jak już wspominałam, u mnie troszeczkę w inny sposób te koła będą wykorzystane. W projekcie użyję jeszcze listeczków i kwiatów, które wykonałam z jasno-żółtej tkaniny. Potrzebny nam będzie jeszcze patyk. U mnie to będą dwa patyki, takie przywiezione z nadmorza. Będę wykorzystywać pudry, mgiełki, ale i akwarele, którymi będziemy barwić nasz projekt. U mnie takie. Do tego crackle paste, pękająca i to wszystko. Zapraszam. Pierwszym etapem, jaki wykonamy, będzie nałożenie pasty pękającej. Zaplanowałam, że ten element z kolekcji, ten piękny popękany papier, będzie umieszczony w tym miejscu. I tutaj bokami chciałabym, by ta pasta pękająca była widoczna. <clears throat> Możemy sobie lekko zaznaczyć wodą czy ołówkiem, jak mniej więcej będzie przebiegać nasza pasta spękająca.
Pasta nam już wyschła, pękająca. Widzimy w niektórych miejscach, jak piękny dała efekt. Zobaczcie. Teraz możemy nakładać mgiełki, farby akwarelowe i budować nasze tło. Nasza baza jest już gotowa. Nałożyłam pastę, wyschła, następnie akwarele i mgiełki. Wszystko przybrało kolorów wiosennych, żółto-zielonych, troszeczkę brązu. Teraz będziemy budować kompozycję. I ja zacznę sobie od tego okręgu, który wcześniej już pokolorowaliśmy, aby pasował nam do tła. Następnie będzie drugie koło, patyki i w centralnej części będzie nasz motyl jako główna atrakcja tego dekoru. I napis tutaj z tej strony.
Biurko posprzątane, a na biurku został nasz projekt. Jest już gotowy. Mamy patyki, mamy cytat i spękania jako główna atrakcja całego blejtramu. I nasz przecudowny, przepiękny motyl dostał żółto-zielonych barw. Mam nadzieję, że projekt Wam się spodobał, chociaż troszeczkę przywoła nam wiosnę. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za uwagę, za to, że byliście ze mną. Paulina.